Co to?
Listę poparcia dla Rafała Trzaskowskiego.
Nie znam.
Nie zna pan Trzaskowskiego, kandydata na prezydenta?
To jest kandydat na prezydenta?
Tak.
Tak.
Jakiego kraju?
Do Bangladeszu. Naprawdę pan się nie interesuje? Nie wierzę.
Ale deszcz już nie Bangla.
Nie wierzę.
Deszcz już nie Bangla.
Nie, nie wierzę.
Nie musi pan wierzyć, od wiary są takie instytucje jak Kościół. Nie oglądam telewizji od lat i nie interesuję się polityką.
A którą telewizję teraz?
Żadnej pan nie ogląda.
Telewizji nie oglądam, proszę pani.
A.
Mhm.
Nie oglądam.
Nie.
Dzień dobry, zapraszam.
Proszę bardzo, prosimy.
O, super.
Prosimy. To my, proszę pana, o to walczymy, żeby pan miał prawo wyboru, żeby panu nie kazali, żeby nie założyli panu w domu kołchoźnika, że pan musiał słuchać. To my właśnie o to walczymy.
Aha.
I ten człowiek nam w tym też pomoże.
Aha.
My jesteśmy demokratami.
To powodzenia.
Każdy ma robić co chce i jak chce.
Okej.
O.
Zgodnie z prawem tylko.
Zgodnie z prawem.
Okej. Kto ustanawia to prawo?
Ludzie, demokracja.
O to chodzi, żeby demokratycznie było prawo, a nie narzucone i łamane.
A nie żeby komuś się przyśniło.
Zapraszamy.
Tak, tak.
Bawcie się dobrze.
Tak, tak.